Ach, dawno nie było solo surwa Rebeki. W sumie Rebeka była tylko w jednym odcinku. <laughs> Siemaneczko, z tej strony Baz. Witam was w kolejnym odcinku z DBD. Tym razem solo surwem. Jak to się ładnie skrywa, takie SS? Dobra, może jednak nie, może jednak nieładnie. Może solo Rebeką SR. Brzmi lepiej, jak ser. Dobra, <laughs> dobra, wystarczy. Zadanie. No niby mam to na Francisa, ale to zrobię kiedyś, czy tam w następnym, ale odcinku, a tutaj sobie zróbmy Rebeczkę, bo na razie tylko dwa mecze na odcinkach zagrałem. No dobra, trzy, bo jeszcze ten, ale zaraz ją kurwa wymaksuję, żeby było śmieszniej, bo już mam drugi prestiż, więc tutaj opalizujące, żeby zdobyć to, że tak powiem, długo trwała zabawa. To my bierzemy. A, jaki build? A niech zostanie. Nie, zastanawiam się, czy sobie nie wrócić do tego. Do tego, że się samemu ściągasz z haka, ale nie, zostanę przy tym. No, myślę, że tak. Dobra, no w sumie się widzimy w meczu już. Ośrodek Mount Ormond! Kojarzy mi się z czymś ta mapa. Ale mogę mieć tylko jakieś takie fanaberie. No dobra, to jest pełne skupienie. Aha, sprint! Czemu nie dostała tą paletą? Jezus. O kurwa! Kurwa! No i pierwszy wisę, no bez kitu! Co za bzdura! Po pierwsze, po drugie... Ach, czemu huntreska? Ach. I dlaczego mnie dopadła? No ściągaj, ściągaj. Pewnie będzie tunelić i znaczy kampić już na pewno nie, ale... Chodź, kurwa, gdzieś tu za... No chyba sobie żartuję w tym momencie. No ja pierdolę, no jaki pech! Nie wiem, gdzie mam iść w ogóle, żebyś ktośkolwiek mnie poleczył. O, siema.
Bingo 7770. Dobra. Myk. Silnik, może się uda cokolwiek osiągnąć. Horse! Ja pierdolę. Dobra, to nie ma sensu. Poszło do głównego, dobra. Co ty machasz? A że ten silnik jest mocno zrobiony. Niech gówno jest zrobiony, co ty? Czy to po prostu jak widzę machającego surwa, to... Te ręce mi opadają. Tam się gania chyba z kimś. A, tutaj na górze. Myślałem, że tu przebiegło, ale... Tam się chyba gania w głównym z kimś. Dobrze by było zrobić silnik na środku. Poszło za jego śladami, bardzo dobrze. Oj, zmarnowałem sprint. Nie no, znaczy mogę sobie pokręcić tego gena. Zanim samemu go zrobię, to ktoś strzeli gena gdzie indziej. Bo będę szedł ściągać. Gdzie jest? Po drugiej stronie mapy. I biegnie do głównego. Jeszcze się okaże, że zrobię tego gena. Jeszcze tam jeden jest po tej stronie. Ale dobrze by było jakiś na środku zrobić albo po drugiej. Tak, i mówię to i robię tego zaraz obok. No już trudno. Na razie mam spokój. Może się uda cokolwiek z tym zrobić.
A ktoś chyba no całkiem nieźle ją dosyć długo ją robił. W sumie. O kurwa. Trudno. Mamy przejebane w tym momencie. Za 3, 2, 1. Mamy przejebane i nie uciekniemy. <laughs> Mam wszystkie silniki po jednej stronie. Zrobione. Kurwa. Czy mnie widziała, czy nie? Nie, bo kogoś gania. Dobra, idę ściągnąć. Bramek? Chodź, dokończmy. Kurde, co jest? Co to się w ogóle wydarzyło? Gdzie ona jest? A, tutaj. Dobra, spierdalam. Bo ona i tak pójdzie do gena. Chodź się poleczyć. Tu gdzieś. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? No ja nie będę tak biegał i robił silnika, pierdolę. Na pół mapy. Na odległość pół mapy. Jakbym był przy silniku, spoko. O, kurwa, jestem po drugiej stronie mapy. No chodź się poleczyć, kurwa, gdzieś ty poszła, głupia małpo. Jakaś upośledzona ta Jill jest. Ale to dlatego, że ona macha. Machała wcześniej. To dlatego, to już wszystko jasne. To wszystko mówi. <laughs> Horse Wish Keeper Spearer. Spearer. <laughs> Wish Spearer. Wish Spearer. A, zresztą. Uj. Dobra, gracias. Chodź na leczu leczu. A ty nie chcesz leczu leczu? To ten ziomek co się z nią dobrze gania w sumie. Bo musi być zdrowy.
A ta w ogóle nie wiem, ta Juliet, gdzie poszła. Jakaś upośledzona jest. Tam poszła. Kurwa, będziemy kampić przy tym jednym silniku. Ta się skrada. Niszczy tam silnik, wraca się do niej. Będzie snajpić tam. Dobra, może się uda ten zrobić. Dobra, chuj. To jest ta paleta, którą położyłem na początku meczu w ogóle. O kurwa. Aha, jak w ogóle... No weź go zablokuj, kurwa. Ja chciałem zablokować jebany, kurwa, hak za ściany i nie mogłem tego zrobić. A ta mnie normalnie wyczaiła. Znaczy to, że mnie wyczaiło, to swoją drogą, ja w ogóle nie patrzyłem się za siebie. Myślałem, że ona wejdzie od przodu. Ale kurwa, czemu ja nie mogłem go zapauzować, no? Chciałem go specjalnie zapauzować właśnie, żeby ona ten... Ta głupota to jest kurwa straszna. Znaczy, no myśmy sobie zjebali ten mecz, ja sobie z tego zdaję sprawę i zdawałem sobie sprawę <laughs> kończąc tego gena, które były trzy w rzędzie. Tak. Aha, no zajebiście jebany tunelu. Pierdolone. Szmaciuro. No tak! Znaczy dobra, no w sumie z drugiej strony co ma innego zrobić teraz w takiej sytuacji? No ale kurwa mogła pójść za nią, nie? A tamta gdzie jest? Robi tamtego gena, ale to już w tym momencie to powinna nie robić gena, tylko ten. Ja zjebałem, ja zdaję sobie z tego sprawę, to nie jest tak, że nie. Zabije mnie? Nie. No i co? No i jajco. I ten umrze, tamta wisi na haku i ja też zginę, bo... Znaczy, z jednej strony dobrze, że dokończyła tego gena, ale z drugiej strony w takiej sytuacji powinna chociaż iść, ściągnąć tą jedną osobę, bo tamta też zaraz zginie.
No ja spierdoliłem, ja wiem, że to ja spierdoliłem. Ja sobie zdaję z tego sprawę, <laughs> że jebałem mi to mocno. Ściągnęła, udało się, no to tyle dobrze. Ale to ta Jill, to ona była jakaś pobagowana. Dobra, no wyszło jak wyszło. <laughs> Nie był to zbyt korzystny mecz, ale mówi się trudno. O, jedną paralizującą, więc na plus. Dobra, <laughs> najwięcej punktów jeszcze. Znaczy, jak oni uciekną, to będą mieli więcej. Ale dobra. W tym... Nie, kończymy. Idziemy do następnego meczyczku, sorry. <laughs> Szkoła podstawowa Midwich. Coś czuję, srogi, kolejny srogi wpierdol. Chociaż poprzedni to nie był taki srogi wpierdol. Czyli morderca jest po drugiej stronie. Nie wiem, czekać? O kurwa. A nie, myślałem, że to Ghostface jest. O, siema. Oczywiście za kim pójdzie? Za mną! Bo za kim mogłaby iść innym? Nie wiem, no nie... Nie wiem, czy dostałem tą paletą w ryj? Nie trafiłaś. Dobra. Zamykamy przejście, do widzenia. Wiem, palę palety jak pojebany, no ale kurwa, co ja mam zrobić, jak kurwa goni mnie od samego początku małpiszon jebany z jakimiś kurwa kolcami. Wbiłem się na trzech surwów, jeden robi w ogóle totem i ona i tak poszła za mną. No. Nie zesraj się, kurwa, nie podniesiesz mnie. Kurwa, co my wszyscy... Dawaj, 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 dawaj! Jest! Kurwa! No i tu nie ma przejścia! Dobra, nieważne. Myślałem, że ją oślepię paletą. Spalę wszystkie palety. Kurwa! Aż!
Spalę wszystkie palety na samym początku meczu. Myślałem, że ona zrzuci paletę. I że jest na tyle blisko, że ten... Co to jest w ogóle za bekowy team mi się trafił. I w ogóle ten... Widziała cię. Nie widziała? Widziała. A ty będziesz jeszcze kampić, tak? Nie, no to cieszę się, bo dobrze by było. Masakracja. Dobra, tu się poleczę, może ten... Może to będzie miało fajny sens? Może i nie. Cicho. Rozjebała boom totema. Gdzie ona jest? Tutaj, kurwa. Nie wiem, nie chciałem jej na ryj wyjść. Z moim talentem to by było bardzo <laughs> prawdopodobne, ale przypierdzielimy tutaj. Ja cię spierdolę. Idę od razu sfrizować. Tam jest. Sfrizowana. Pyk. Puszcza kruki, puszcza kruki, puszcza kruki. Chodź do góry. Chodź do góry. O, dobra, no to nie. Tam masz swojego kolegę. No cały czas pod... Chociaż nie cały czas, ale no dobra, nieważne. Że coś się uda porobić chociaż. Więcej niż nic. Dobra, na dole się tam bawią, mam nadzieję. <laughs> Przy moich spalonych paletach. <laughs> Dobra, dobra, rób, rób się genie, rób.
Gdzie to? A tam. Kurde, na piętrze. Cholera jasna, to mi tu przyjdzie pewnie. Albo i nie. Zaraz się ściągnę, muszę tylko... Dobra, nieważne. Dobra, nieważne. Pyk. No, dobra. Bo to nigdy nie chwyta od razu. Kiedyś chwytało od razu. Chociaż jak on mi wybuchł, ja go zostawiłem, to on będzie chyba się regresował, nie? Oj, to chyba zjebałem. On się tam gania. Lubię to widzenie palet. Co prawda nie przydaje mi się na tyle, na ile bym mógł. Mogło się przydawać ta umiejka. Ale przydaje się. Czemu nie mogę go sfrizować? Aha, bo on już jest ściągnięty. O, ktoś go ściągnął. Jak chciałem go sfrizować, to frizowanie jakieś dziwnie działa czasem. Ale może <laughs> w końcu mi się uda dokończyć tego pieprzonego gena. Bo my ani jednego gena nie mamy zrobionego. Ja pierdzielę. Ale ora nas. Ja pierdolę. Gdzie? Tam. Ale ona nas ora, ja pierdolę. Niedobrze. Ten ma zgon. Jeden gen zrobiony. Każdy wisiał, jeden umarł. O kurde. Zasadniczo można by było już pod klapę grać. Tam jest. No nie musi w sumie wchodzić na górę, bo i tak zanim się zrobi te geny, to i tak nie ma wszystkich na górze. Więc może co na spokojnie po dole tylko latać. Gorzej dla nas. Bo zrobimy wszystkie na górze. Znaczy ja zrobię chyba.
Dobra, nieważne. Nea Carlson, Nea Carlson, ciekawe. O, świetnie. Dobra, idę ją ściągnąć. Bo ta będzie się zaraz ganiać. Czy tu jest zejście jakieś sensowne? Ja wiem, pierw... Kurwa, tu nie ma zejścia? Świetnie! Dobrze, że razem żeśmy tu przyszli. Razem z mordercą! Zajebiście! A, zostawiła chyba przedmiot, myślała, że ten. Gdzie jest ta ranna? Żeby ją wyleczyć. Gdzie ona jest? Ha, poszła do mordercy. To też fajnie. <laughs> Chciała dać jej skrzynkę, żeby pewnie ten... To ja nie mam co robić tego gena już. Żeby była litościwa. Dobra. Chodź na górę. Czemu ona stoi? To jakaś jebnięta. Co to jest za team w ogóle? Bez jaj. Co jest grane? Ja pierdolę, co za team. Podnosi ją? Ciekawe, no pewnie na 100% znajdzie klapę, bo zanim ja znajdę... Zejście, chciałem powiedzieć. Nie ma. Nie ma. Kurwa! Aj, dupa. Ha!
No i co mi to da, no? Możemy się jeszcze poganiać tylko chwilę. Ale to team, no ostatnio ja chujowo zagrałem. Ostatnio ja chujowo zagrałem. A teraz, no, team, reszta teamu zagrała beznadziejnie. Co oni odwalili? Myśmy jeden gen zrobili i to ja go zrobiłem. A teraz się poddali pod koniec w ogóle. Znaczy, no wiem, że nie mieliśmy szans, no ale to... No nie wiem, no. Da mi uciec? Nie. Nie, ona mnie niosła do H. Nie wiem, no spróbuję otworzyć bramę, może mnie puści. Ta, puszcza mnie. No tyle dobrze, no z litości, zlitowała się, no kurde, po takim, że dwie osoby ostatnie się poddały, no to akurat miło. I ucieknięto. <laughs> Miło, miło, miło. Mogłem podbiec, ale tak. Ten, no kurde, no Mordulec był mocny, dobrze grał, mocny był, ale kurwa no team nie pomógł. Nie pomógł, miło, że się ten, że się, ten, tylko ten gościu z Czech chyba, moim zdaniem najkorzystniej grał, że tak powiem. Takie mam wrażenie. Ci, że się poddali, no. O, podziękuję, bo kurde... No nie, no... Dajcie spokój. Dajcie spokój, szkoda słów. Znaczy mecz był fajny, fajnie się grało, ale no nie wiem, <laughs> no nie wiem. Ta końcówka, ja to specjalnie ich ściągam, a... Przynajmniej poprzedłużali, nie wiem. Cokolwiek. Jeszcze pograć trochę. Ach, no dobra, trudno. Ale tym optymistycznym akcentem w sumie, bo żeśmy uciekli. Zakończymy sobie ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. No jeden mecz w pierdziel, drugi mecz w pierdziel. <laughs> Jakby nie patrzeć. Podwójny wpierdziel. Ale w sumie było przyjemnie całkiem. <laughs> I śmiesznie. <laughs> No. Dobra, no to tyle. Tyle z dzisiejszego odcinka Replicon Chambers. Mam nadzieję, że się podobało. I do usłyszonka. Elo Elements!